Marcin Zontek dzięki swojemu doświadczeniu w Anglii, w M jeden na F E N, wie, co ma robić.
Paweł Biszczak jest na takim etapie swojej kariery, że on, on musi dostawać coraz lepszych przeciwników.
Kategoria siedemdziesiąt siedem kilogramów. Michalski, miejscowy zawodnik z Rio Grappling z niebieskiego narożnika. Paweł Biszczak! Trafił bardzo mocno.
To może być koniec! Rewelacja!
Możliwość walki o pas dla Federacji Fight Exclusive Night to dla mnie duże wyróżnienie. To jest dobre, że wiem o tej walce dużo wcześniej, więc mogę maksymalnie się przygotować.
Paweł Biszczak i Zakaria Bajtar to absolutna światowa czołówka. Walczyli już w naszej organizacji i walka ta była jedną z najlepszych w historii.
Marcin Zontek może zostać bohaterem. Trafił Zontek, trafił!
Zontek walczy do walki, teraz Zontek.
Tak jest!
W życiu stoczyłem wiele ciężkich pojedynków, jak i dla organizacji F E N, tak jak i dla innych organizacji. Wiem, co to ból, cierpienie, krew, porażka, zwycięstwo. Dzięki Bogu dostałem szansę zdobycia pasa i na pewno go zdobędę.
Marcin Zontek i Przemysław Mysiała to jedni z najbardziej doświadczonych zawodników wagi półciężkiej w Polsce. Mam nadzieję, że dodatkowego smaczku tej walce doda to, że stawką jest pas mistrzowski.
Michalski jest bardzo silny. Ale teraz zaczyna atakować seria Włoski.
Trafił! Kapitalnie zrobił to teraz Michał Michalski.
Walka o pas jest dla mnie bardzo ogromnym wyróżnieniem. Bardzo się cieszę, że po prostu jest takie uwieńczenie tej na razie sześcioletniej pracy, którą włożyłem.
Michał jest naszym odkryciem i mam nadzieję, że ten pojedynek to jest zaledwie krok na szczyt, a nie ukoronowanie jego kariery. Davy Gallon pojawił się znikąd na polskim rynku, ale jak dotąd przejechał się niczym francuski czołg po dwóch polskich doświadczonych fighterach. Jeszcze rok temu nikt nie wiedział, kto to jest Michał Michalski ani Davy Gallon. Dziś już każdy fan M M A zna oba nazwiska, a po walce obaj przejdą do historii, bo to pierwsza walka o pas kategorii półśredniej.